Bólem tych nóg nie do wytrzymania. I głowa mnie bardzo często bolała. I tak prosiłam tą Matkę Bolesną, patrząc w tą figurkę, w tą pietę, o to moje zdrowie. Jak mówię, Mateńko, jak nie możesz mnie uzdrowić, uprosić twojego syna, to proszę ciebie, zabierz mnie do siebie. I kiedy kapłan, ojciec Piotr, była komunia święta i ojciec Piotr przyszedł z komunią świętą rozdawać, ja tak klęczałam za ławkami, oparta o tą skrzynię prośby i podziękowania po prawej stronie. I ojciec Piotr prosto przyszedł do mnie, bo ja klęczałam najpierw, a on przyszedł do mnie i dał mi ćwiartkę z ołtarza, którą przełamał własnymi dłońmi na ołtarzu, to jedną tą ćwiarteczkę miał w kielichu i ją mi dał. I tak hostia mi spęczniała, ta komunia w usta, że ją długo pracowałam nad nią, żeby ją po prostu przełknąć, połknąć. I kiedy połknęłam tą hostię, poczułam taką słodycz, jakbym się krwi napiła jakiejś. I zaraz po prostu odfrunęłam. Budzę się, a mi się ręce trzęsą, nogi mnie się trzęsą. I mówię tak, Panie Jezu, nie dość, że mam raka, to jeszcze i padaczka mnie wzięła. Bo nie wiedziałam, co to znaczy upadek w Duchu Świętym. Nigdy tego w życiu nie widziałam, ani tego nie dostąpiłam. Ale po chwili to wszystko ustąpiło, bo myślałam, że ta padaczka, bo kiedyś tata mój jak wrócił z obozu, bo był w Niemczech 18 miesięcy w Buchenwalde w obozie, to dostał nabytej padaczki przez bicie Niemców. I ja myślałam, że po prostu ta padaczka mnie wzięła, co kiedyś tata miał, że przeszło jej jeszcze i to na mnie. I kiedy później właśnie było zejście do ogrodu, ale cały czas prosiłam Matkę Bożą o moje to uzdrowienie. Chodziłam na czterech koło ołtarza, obeszłam 3 razy i prosiłam o moje uzdrowienie. I kiedy było zejście do ogrodu, jeszcze szłam z Matką Bożą Fatimską i tak prosiłam, Mateńko, jeśli możesz, to mnie ulecz. I zeszliśmy do ogrodu i ja nie mogłam ustać, bo bardzo byłam słaba. Uklękłam tak na rogu, zawsze patrzę w to miejsce i zawsze na tym miejscu klękam i to miejsce błogosławię. Kiedy tam uklękłam, ojciec Piotr mówi, że jak ktoś jest bardzo ciężko chory i tak bardzo pragnie uzdrowienia, to niech powie 2 słowa. Jak podejdą kapłani, będą błogosławić. Ja już klęczałam, tak sobie myślę. Powiem, jestem chora. No wiadomo, każdy tu pewnie jest chory, ten co tutaj klęka i tu stoi, tak sobie myślałam.
W pewnej chwili patrzę, a ten ojciec Piotr sufluje prosto na mnie. I dwóch panów koło ojca. I ja mówię, Boże, przecież powiem, że mam raka, bo przecież ja mam raka i też będzie dwa słowa, mam raka. I ojciec Piotr do mnie podszedł, a ja tak spojrzałam mu w oczy i mówię, mam raka. I on położył ręce na mojej głowie. Modlił się nade mną po łacinie i zasnęłam. Zasnęłam i w tym czasie, jak byłam w zaśnięciu Duchu Świętym, to widziałam piękne światło, które było najpierw białe, później było czerwone, później było srebrne, złote i błękitne. I kiedy się przebudziłam, też tak samo. Bardzo płakałam. Nie chciałam na razie płakać, tak wstrzymywałam ten płacz, ale to było silniejsze ode mnie. Wyrywało się z wewnątrz, z mojego wnętrza. I właśnie wtedy zostałam uzdrowiona. Po tym błogosławieństwie, po tym wszystkim przyszliśmy do autokaru, ale mnie nikt o nic nie pytał. Pojechaliśmy do Lichenia. I tam w Licheniu, kiedy była pasterka, po pasterce podeszła do mnie taka pani przed pasterką i mówi tak, pani to ma nocleg zajęty i zapłacony. Pani idzie na nocleg. Ja mówię, nie, ja będę w ławce siedziała i będę tyle do Pana Jezusa pukała, aż mi serce swe otworzy i mnie uzdrowi. A ona się na mnie tak spojrzała i była o 11 pasterka. I wtedy o godzinie 11 podczas mszy świętej, kiedy było przeistoczenie, mnie złapał ból. Ból w środku, ból głowy, tak jakby ktoś darł gazety nad moją głową. Takie trzeszczenie słyszałam w tej mojej głowie. Ja tak skulona w ławce, bo jak uklękłam, tak nie mogłam się podnieść. Całe wnętrze mnie bolało, cała jama brzuszna. I wtedy tak skulona i później kapłan rozdawał komunię. Ja nie mogłam podejść do tej komunii, bo byłam taka skulona, a po drugie to nie wiedziałam, że można drugi raz przyjąć tego samego dnia komunię świętą. I tak co kapłan mówił ciało Chrystusa do ludzi, to ja mówiłam Jezu uzdrów. I tyle razy, ile kapłan powiedział, jak rozdawał ciało Chrystusa, to ja odpowiadałam Jezu uzdrów. Kiedy kapłan podszedł z kielichem do tabernakulum, wstawił kielich z resztą Komunii Świętej. Przekręcił kluczyki, przekręcił kluczykiem w drzwiczkach, wtedy mnie ból puścił. I do dzisiejszego dnia tryskam zdrowiem.
Później zaczęłam jeździć po sanktuariach, dziękować Matce Bożej. Przyjechałam do Obór, zaczęłam pisać wiersze. Przepiękne. Przyjechałam do Obór, do ojca Piotra i mówię: ojcze, ja tu zostałam uzdrowiona, ja takie coś piszę. I te wiersze pokazałam, ojciec spojrzał na te wiersze i mówi tak do mnie, czy ja mogę o tym mówić? A ojciec Piotr mówi do mnie wierszem, też do mnie powiedział, wręcz przeciwnie, nie kryj tego, mów do wszystkich, niech błagają, niech o łaski upraszają. I ja od razu zauważyłam, że on mówi do mnie wierszem, tak jak ja te wiersze piszę, że to jest po prostu działanie Ducha Świętego, że Pan Jezus naprawdę chce ode mnie pracy. I tak właśnie się zaczęło. Później badania porobiłam, wyszło w badaniach, że mam badania 18-letniej dziewczyny, badania mi wyszły. To było niesamowite. Tych wierszy napisałam na 3 książki. Matka Boża mi się objawiła i mówi: córko moja, pragnę, abyś wydała z tych wierszy dla mnie 3 książki. Ja poszłam do jednego księdza, Panie Ewo, takie prostackie wierszydła, machnął ręką, nie chciał nawet tego spojrzeć na to. Do drugiego poszłam kapłana tak samo. I dopiero trzeciego kapłana spotkałam i trzeci kapłan, bo te wiersze powiozłam, chciałam po prostu podrzucić te wiersze do klasztoru. I że jak ojcowie znajdą, to żeby po prostu coś z tym zrobili, żeby to z siebie wyrzucić, bo cały czas słyszałam ten głos, że mnie wzywa, żebym ja te wiersze wydała. A ten kapłan mnie po mszy kazał przyjść i po mszy dał mi adres do Ojca Świętego Benedykta XVI. Ja te wszystkie wiersze i świadectwo mojego uzdrowienia i choroby, wszystko zapakowałam w kopertę i wysłałam do Watykanu. Wszystkie te papiery, jakie tylko miałam. Wysłałam do Watykanu i do miesiąca czasu Ojciec Święty przysłał mi błogosławieństwo i po łacinie słowa: to dla ciebie praca, nie dla mnie. I poszłam z tym, żeby mój ksiądz proboszcz mi to przeczytał, bo ja przecież łaciny nie znam. I ksiądz proboszcz powiedział: Pani Ewo, do roboty, bo Ojciec Święty przysłał, tu błogosławieństwo jest na to, a tu jest, żeby pani te książki wydała. I mówi, już nie trzeba nic, po żadnych księżach chodzić, ani biskupach, bo to jest najwyższa głowa Kościoła.